Ej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Odyssey po raz pierwszy u mnie na kanale, ale jednak przechodzimy
Keeper, you came.
I say.
sobie D L C Los Atlantydy.
Keeper, you're confined to meet me here.
Jeśli was interesuje, to bardzo serdecznie zapraszam.
Keeper? My name is Alexios.
Names change, but this task is eternal. You are the Keeper, he who keeps the Great Seal closed and the staff of Hermes Trismegistus safe.
Your voice. I heard it in Atlantis.
You remember, my name is Alethea. With the staff in your hands, we are now entwined.
Entwined. How?
I can now present myself to you in a form that you recognize. You must deliver me to the Heir of Memories. Even now she watches us. When I speak to you, I speak through you to her.
Powiem, że fajnie wygląda, fajna taka. Taka spoko.
So, I'm supposed to hold this staff until this heir person takes it from me.
Spoko, spoko.
What will happen to me?
What happens to all of us? Then she will open the Great Seal to Atlantis. It longs to be opened. Your task is to be the Keeper until that time. Pledge yourself.
Eee, przechowam berło dla dziedziczki. Gdzie jest ta dziedziczka? Wspomnij, nie złożę żadnej przysięgi.
Fine.
Przechowam!
I pledge to keep the staff until the heir of memories, whoever that is, is ready to take it.
Oczywiście, że przechowam berełko. Spoko, tylko ciekawe, jak Alexios mógł wiedzieć, że osoba, która przyjdzie po to berło, przyjdzie po nie prawie dwa tysiące lat później. W sumie ponad dwa tysiące lat później.
All right. What did your diagnostic show you?
Wojny peloponeskie to są przed narodzeniem Chrystusa, nie?
Alana's getting the results now.
It will take us time to analyze. For now,
Kiyoshi, you cut out. You there?
Dobra, Giereła później mi kazała iść w tę stronę, także pójdziemy tam wcześniej.
another bag. I would say, now, try to relax.
Heir of Memories, the Great Seal awaits you.
Victoria, did you hear that?
Nothing on our end. What did you hear?
Before there was radio static, like we were being jammed, but just now, I heard a voice. The same one Alexios heard in Atlantis.
<laughs> Można pisać.
Might be the bleeding effect. Like Kiyoshi said, try to relax while Alana works on the results of the diagnostic.
Oczywiście, że można. Okej.
The Keeper delivered me to you. His pledge has been satisfied, and now I am entwined with you. Heir of Memories, this is the Great Seal to Atlantis. It has waited long to meet you.
Victoria, Alethia's voice is coming through the staff. Victoria?
The interloper can't hear you now.
You're scrambling my comms?
Focus, Layla. You're not going crazy. I think that memory, if it wasn't an Animus malfunction, Alexios was the keeper holding the staff for me?
Nie wariujesz. Tak myślę.
And somehow the staff has been equipped for audio transmission and is connected to this seal. These symbols. It almost looks like a locking mechanism.
Name these symbols in order, and at long last, the seal will open to the heir of memories.
Okay, talking stick. But which symbols and in what order?
Talking stick.
There must be some way to know.
The Keeper kept this riddle and more in his mind.
Altair two, I'm going back in the Animus. If the signal gets through and you can monitor my vitals, great. If not, well, you've earned one free I told you so.
<laughs> Zrobiliście jedno darmowe, a nie mówiłam? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Czyli e, polega to na tym, że musimy znaleźć fragmenty z umysłu Aleksiosa, kiedy on chowa, w jaki sposób i co tam robi z berełem.
Keeper, our task is to guide the heir of memories to the symbols. A man called Theras knows of their whereabouts.
Theras? The guy who helped get Phidias out of Athens? Is that why you've brought me back to this place?
Here, the role of the Keeper bound itself to you, though you didn't know it yet. Now, to uncover the truth, we must go to Theras.
Kim jest dziedziczka? Wspomnij, kim jest strażnik, czym ty jesteś. Pójdę odszukać Tirasa.
I'm going to find Theras. I guess you're coming with me?
Our tasks are the same.
Layla, come in.
Alana, is that you?
Two things. Something's been interrupting our comms, which explains why we lost your vitals. Kiyoshi is looking into it.
I know this sounds crazy, but I think it's the staff.
Nothing sounds crazy to me anymore. Still, I'd like to verify. In other news, your Animus is definitely bugging out. Victoria's yelling at her monitors in French, and frankly, I'm not sure what you're doing is safe.
Siedzę cichutko, żebyście mogli sobie poczytać i posłuchać.
You call that yelling? Layla, the Altair two is moving into position. We're gonna ask that you come up for air while we take a look at it.
I can't do that, Vic. Alexios is looking for Theras who might know how to unlock the Great Seal to Atlantis.
The what? Layla, I...
Theras was a friend to Pythias. I'll let you know more as soon as I get answers. Layla out.
Okej, prawie dopłynęliśmy na statek. Czy tutaj leży trup? Czemu? Nie, on chyba śpi. Dobra, nieważne. Nieważne. That's nothing interesting for me. Yy, potrzebujemy questa. Dobra, stąd mamy się udać w stronę...
Tu. Jej, mamy szybką podróż. Jak mnie to cieszy, że ja sobie porobiłem tak dużo punktów szybkiej podróży na tej mapie, bo tak to teraz bym musiał zatrzymywać, dojechać na miejsce i na miejscu dopiero byśmy się widzieli i zobaczyli, co dalej. A tak, no to jej. Chciałbym zobaczyć Assassin's Creed w Chinach, byłoby ciekawie. No w Chinach ciekawie by było. Jest przecież Assassin's Creed w Chinach. Assassin's Creed Chronicles China. Nawet kiedyś zaczynałem w to grać, tylko jakoś mi to uciekło. Nie było to aż tak interesujące. Dobra. Mam nawet Assassin's Creed Chronicles China jak coś. Dobra. Trzeba poćwiczyć. What the heck? Zabiłem konia zamiast jej. Dobra, giera się wczytała z powrotem. Skoro się wczytała, to, to możemy się udać na miejsce. Yy, okazuje się, że jesteśmy niesamowicie słabi. <laughs> Nie, nie wiedziałem. Yy, czekajcie. Nie, dobra, zużyłem sobie coś bardzo istotnego. Te się zmieniało broń. Dobra, chciałem sobie zmienić broń. O, potrzebowałem tego po prostu. Pod prawym były strzały, dobra. Aha, od razu mam podpalone. Spoko. Nie mam nic przeciwko.
I don't know any more than Phidias did. Please, stop.
I want to stop, but I can't.
Wiecie co, jakbym mógł, to ja bym podkręcił dźwięk gry. E, głośność dialogów.
Not until you tell us where you found the symbols in Phidias' workshop.
E,
Leave him!
Gladly. Once you tell...
a nie, to po prostu tamta babeczka była tak niesamowicie silna.
It's attacking!
Ej! Dobra, naprawdę muszę się wczuć z powrotem w grę.
Oh no!
R-ką widzę, że ich niesamowicie wyżynam. Dobra, to, to jest spoko, ale wyczucie uników mam dość kiepskie.
This is bad.
Aj! Dobra, i jest trochę lepiej.
Nie, dobra, nie jest lepiej. Nie jest lepiej. <laughs> Nie jest lepiej, jestem kiepski.
Ah, Eagle Bearer, I can't tell you how relieved I am to see you.
Are you all right?
It's nothing compared to what they did to poor Phidias.
Tak? A to nie wiedziałem, Flying Bean.
Did you hear?
A powiedz mi o Fidiaszu.
What do you know about Phidias?
Only rumors now. A woman in gold came into his workshop, tortured him, broke his hands. His body was too destroyed for a proper burial. All because of these symbols.
Symbols.
I was exploring the tombs of Agamemnon, Eteocles, and Orion. I'm a traveler like you. I found the symbols and etched them onto parchment to give to Phidias as a gift.
You need to find somewhere safe, Theras. You can sail with us on the Adrestia.
I would be forever in your debt. Take this map. It's rough, but it's the best I could do. Here, Eagle Bearer, and thank you.
Czemu żegnaj, skoro koleś dołączył do nas, yy, do naszej załogi? Mapa grobowca w poszukiwaniu Terasa. Ojoj. Zaczęliśmy kilka zadań. To schować, to schować. Los Atlantydy. Ojojojojoj. Znajdź grobowiec Agamemnona. Znajdź grobowiec w Attyce. Beocja. Hmm. To czemu mi nie mógł dać tych symboli, tak jak tamtemu typkowi? Dobra, spłaćmy te nagrody, żeby to się mnie nie czepiało, bo się będą za mną szlajać. A nie chce mi się teraz z nimi walczyć. Grobowiec Agamemnona. Dobra, widzimy się na miejscu. Oki, jesteśmy bliżej i głos w naszej głowie mówi, żebyśmy się jeszcze bardziej zbliżyli.
Alethea?
You've discovered Agamemnon's tomb, a place where the heir of memories will find the symbol she seeks.
So, what now?
Now is relative. With this information, will the heir open her eyes and unlock the symbol?
She will now. So, do I just, uh, wait here or something?
Our task is already complete. What comes next, she must do on her own.
Okej.
This was easy enough.
Altair two, I have our next location.
Well done. Where to?
Agamemnon's tomb in Argolis.
Aha, i to nas przerzuca z powrotem do niej?
Layla to the Altair two. It wasn't easy, but I'm in.
I still don't understand. An A I or some other kind of consciousness is in the staff, which is used to open the Great Seal to Atlantis?
Partly right. The symbols in these tombs are somehow tied to the symbols on the seal.
How?
I'll let you know, once I find one.
Guess I'm taking your word for it. Be careful in there.
What a find!
What is it?
And spoil the surprise? All I'll say is prepare to be amazed when I get back. This body must be thousands of years old. There must be some way over this thing.
Myślę, jak się tam dostać. Chyba tak. Okej, dostaliśmy się. Eee, wiecie co, jak jeszcze Aleksiosa, który podróżuje po tych wszystkich miejscach, przenosi się i tak dalej, jestem w stanie zrozumieć. No bo jednak on tam miał pewną, pełną swobodę, miał statek, mógł wszędzie się dostać.
The first symbol is near.
A, a tu? Na jakiej niby zasadzie ona, ona się tu dostała, nie? Jak teraz asasyni są na całym świecie poszukiwani, każdy chce ich dorwać i się ich pozbyć. Dobra, to jest wyjście stąd? Dobra, czyli to jest wyjście jakby z grobowca. Czyli trzeba zejść tam na dół. Tu nic nie widać. Co z tego, że ona ma ze sobą jakąś lampkę, latareckę. Nie mam pojęcia, co to niby jest. Jak to nic nam nie daje, bo to pył tutaj jest, czy coś takiego i tak odbija światło. O, teraz na przykład wszystko widać normalnie. A wchodzimy do jakiegoś innego pomieszczenia i tam jest kurz i nic tam nie widać. Nie kumam. Nie kumam, bo właśnie zrobiłem zarąbiste kółko chyba.
Nie. Dobra, czyli to nie było kółko, czyli ja powinienem był tutaj się... No gro! A co zrobisz z grami, które zostaną? Będzie następny live z rozdawaniem? No pewnie! Julian, co chwilę są jakieś live'y, na których coś rozdaję, więc... To pokazuje, że nie jesteś mega często na live'ach. Dobra. Tam są jakieś symbole, co się świecą. Tam się nigdzie nie dostaniemy.
Hmm. Dead end.
Tu się nigdzie nie dostaniemy. Tu się nigdzie nie dostaniemy. Tu u góry coś ten? Nie. Ej, tu nic nie ma totalnie. Tu nic nie ma. Nie rozumiem. Dobra, jak uda mi się coś znaleźć, to do was wrócę. Odkryłem!
The symbol!
The first of three. You've done well, Heir.
It almost looks like a constellation.
Layla, all of our readings are being jammed.
Are you okay?
I'm fine, I'm fine. But there's still two more to uncover. I'm going back into the Animus.
Trzeba było w tym pomieszczeniu znaleźć tu przejście jakieś takie pod tym.
There have been too many bugs, Layla. We need to stop and figure out what's happening.
We'll stop once I've opened the seal. Layla out.
Chodziło o coś takiego. A ja się tam szwendałem, szukałem, kombinowałem. I nic. Zagadka z niepopularnym nierozwiązana. Znaczy jest rozwiązana. Tak, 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 tak. Dobra, więc mamy pierwszy symbol. Mamy jakby zakończoną tą sytuację i kolejnych symboli będziemy szukać w kolejnym odcinku. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zapraszam do zapoznania się z pełną, z pozostałą twórczością u mnie na kanale, jak i również z innymi filmami, jak i również zapraszam do odwiedzenia mnie czasami na streamkach. Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Na razie, bye, cześć!